Stoją znaki, znak za znakiem i zadanie mają takie. Żeby ostrzec i zakazać. Lub kierunek dobry wskazać.
Znak nakazu, moi mili, mówi, byście się skupili. Tu zjechali, tam skręcili i wypadku nie zrobili.
Jestem wróżka drogowa i choć w rodzinie wróżek nowa, potrafię sprawić, a mówię szczerze, że zaśpiewacie jak w operze.
Buzie jakieś prostokątne, tu okrągłe, tam trójkątne. Na nich cyfry i obrazki, kółka, kreski, góry, gwiazdki.
A skąd ten odblask macie, dziewczęta?
Ja nie pamiętam. No coś ty, Haniu, dostaliśmy na ślubowaniu.
Nad nami cicho gwiżdże wiatr. Wielka wyprawa dzisiaj wesoła. Jedziemy dalej, dalej w świat. Na rowerze, na rowerze trzeba jeździć jak należy. Na
Znaczki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas gdy mrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze.